Jak lepiej działać? Pod presją czy zgodnie z planem? To 23 odcinek serii Wymuszona Zmiana, który ekskluzywnie co piątek o 20 jest na YouTubie. I mam nadzieję, że jeżeli jesteś z nami od wielu tygodni, to wiesz doskonale, że sam tytuł Wymuszona Zmiana, on nam udowodnił i pozwolił mi zebrać przez te kilkadziesiąt tygodni masę wniosków, które Ci pokazują, że czy chcesz, czy nie chcesz, życie wymusza. Na tobie, na mnie, na nich. Bez litości, bezlitośnie życie wymusza. A więc w teorii możesz nic nie robić, możesz nie planować, w teorii możesz olewać, możesz nie chcieć. I pewnego dnia przyjeżdża Stefan we walcu, zwany życiem, przejeżdża po tobie, no i wymusił na tobie zmianę. Czy chcesz, czy nie chcesz. No ale może się okazać, że jeżeli zaplanujesz to wcześniej, przewidzisz, no to jest lepiej. To która wersja jest lepsza? Zapraszam. Fundamentem, na którym możemy oprzeć nasze wnioski, są tak zwane cechy osobowościowe. Czyli ty wiesz, jaką jesteś osobą. Ja doskonale wiem, że przez większość mojego życia ewidentnie na mnie działała presja. Po pierwsze, presja ze świata, od innych. Po drugie, presja, którą sam sobie tworzyłem. Z wiekiem, z czasem zauważyłem, że to nie do końca dobrze działa. To jednak jest pobudzanie tak zwanego wkurwa, o czym piszę w mojej książce, nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem. Czyli to jest takie jechanie na paliwie rakietowym, to jest takie jechanie na nitro, to jest cały czas dociskanie, żyłowanie silnika. W naszym organizmie, no, tym silnikiem jest wiele różnych naszych narządów, tu serce, tu mózg, a więc kortyzol, hormon stresu, adrenalina. To nas pobudza, działamy na wkurwie, działamy na pełnej pecie, na irytacji, na chęci udowodnienia komuś, działamy pod presją, działamy na ostatni moment, na ostatni gwizdek. Deadline to jest dla nas tylko iluzoryczna podpowiedź. Wiemy, że to się zbliża, wiemy, że za tydzień, za dwa, za miesiąc, za x czasu to będzie trzeba zrobić i czekamy, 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 no bo nie mamy ochoty. Nie chce nam się. Aż pewnego dnia już nie możemy czekać. Musimy zasuwać. No i ta presja sprawia, że jesteśmy efektywni, że jesteśmy produktywni. Podpowiedź dla Ciebie jest mega precyzyjna. Z moich 4 książek, które do tej pory napisałem, wydałem, które są super bestsellerami w Polsce, pierwsze 3 napisałem w ciągu 7-10 dni. Czwartą napisałem w ciągu 2 lat. No i teraz pytanie, który okres liczymy? Czy liczymy okres generowania materiału do książki, czy liczymy okres samego pisania i edytowania? No ale w tym przypadku zauważyłem, że ta ostatnia metoda jest kompletnie nieefektywna. Praca 2 lata nad książką, odkładanie i napisanie trochę, potem miesiąc, dwa przerwy, potem znowu napisanie, potem pół roku przerwy.
Zmarnowany potencjał, zmarnowana energia, zmarnowany czas, bez sensu kompletnie. W tej chwili siadam do piątej książki, Zarób na tym, kim jesteś. Odkładam, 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 ale w końcu jak usiądę, to wiem, że muszę usiąść, poświęcić tydzień, dwa, od rana do nocy, wycisnąć się, wyżyłować, po prostu i wydobyć z siebie ten diamencik. A więc ja wiem, moje cechy osobowościowe przez większość mojego życia pokazywały mi: Michał, działasz lepiej pod presją. Ale czy to jest dobre? No bo okazuje się, że z wiekiem jednak plan, jednak lepiej coś zaplanować, przewidzieć do przodu. Dzięki temu się mogę przygotować. Dzięki temu nie biegam na ostatnią chwilę. Dzięki temu jestem bardziej wyluzowany. Jest większy stan zen, jest skupienie, jest luzik, jest relaks, jest czas na wszystko. Czas na zasuwanie, czas na zarabianie, czas na regenerację, na leżenie do góry brzuchem. Jest czas na wszystko. Jeżeli zaplanuję, to mam czas na wszystko. Może ty też tak masz. Może przez większość swojego życia planowałeś, planowałaś. I to jest dla ciebie twój główny cel, to jest twoje główne podejście w życiu, w pracy, we wszystkim. Plan, struktura, przewidywanie i później działanie. Tak może być. Ja do tego dojrzałem, dorosłem i ewidentnie lubię coraz bardziej planować. Zmieniam się. Prawie 5 dekad mojego życia i krok po kroku się zmieniam. Wiem, kiedy docisnąć, kiedy działać pod presją i wiem, kiedy zwiększyć proporcje planowania. Dlatego jeżeli Twoją cechą osobowościową jest właśnie to, że lubisz plan, lubisz strukturę, no to się tego trzymaj. Trzymaj się tego, nie dociskaj, ewidentnie odsuwaj wszystkie działania pod presją i nie pozwól, żeby świat na Ciebie wleciał. Za każdym razem, kiedy ktoś od Ciebie chce coś już na teraz, now, po prostu wyluzuj. Powiedz nie. I koniec. Naucz się odmawiać. No ale to wszystko, te nasze cechy osobowościowe pokazują nam nasze podejście od zawsze. W takim razie jak zwiększyć swoją efektywność? Zadziałać odwrotnie. Ja całe życie działając pod presją uczę się planować. Może ty, jeżeli całe życie działałeś według planu, naucz się działać pod presją. Naucz się robić szybko, od ręki, na już. Może się okazać, że w jednym przypadku więcej psujesz, w drugim przypadku więcej tworzysz, w jednym więcej zarabiasz, w innym tracisz tą energię, ale musisz siebie poznać, ponieważ pełnia władzy nad sobą, pełnia efektywności, pełnia jakości, pełnia zarobków to jest korzystanie z większej ilości strategii. Czyli życie nas zmusza, wymusza na nas zmianę i w jednym momencie czekamy, aż życie nas zmusi, ale w drugim momencie my tą zmianę wymuszamy wcześniej.
Nie czekamy, aż życie nam powie, stary, coś jest nie tak. Przewidujemy to. No i w tym przypadku, jeżeli popatrzymy na te cechy osobowościowe w kontekście zasady Pareto 80-20, no to jeżeli robisz jedno i drugie, to masz 100% normy. No i chyba to nas powinno interesować, tak czy nie? No i teraz żyjemy w świecie, w którym w internecie ludzie oczekują błyskawicznych odpowiedzi, metod, które działają dla wszystkich, drogi na skróty, dróg najtańszych, najlepiej bezpłatnych, albo w ogóle, żeby ktoś jeszcze zapłacił. A więc sprawdźmy, czy uda się to zrobić w kontekście tytułu naszego odcinka, 23 odcinka serii Wymuszona Zmiana, czyli jak lepiej działać, pod presją czy z planem. Jedno jest pewne, to już powiedzieliśmy, jeżeli działasz i tak, i tak, masz większą rozpiętość. Po drugie, musisz ocenić wyniki, czyli musisz ocenić koszty. Często działanie pod presją to są dużo większe koszty. Jeżeli działasz na ostatni gwizdek, w ostatnim momencie musisz z reguły zapłacić więcej. Jeżeli planujesz, płacisz mniej. Często, kiedy działasz pod presją, jest dużo więcej odpadów produkcyjnych. Nie tylko odpadów przemiany materii, ponieważ się męczysz, wymęczysz się i później musisz więcej odpoczywać, a więc jaki jest sens dociskać, jeżeli potem musisz wydać dwa razy więcej na regenerację? Musisz naprawić to, co zepsułeś w organizmie. Ale kiedy produkujesz cokolwiek, wyobraź sobie, że wycinasz coś ze sklejki, no to jeżeli się spieszysz, możesz popełnić dużo więcej błędów, a więc dużo więcej materiału będzie do kosza. Musisz zapłacić za swoje błędy. Z reguły ludzie, którzy się spieszą, popełniają więcej błędów. No ale teraz, w tym całym szaleństwie może być metoda. Czyli najpierw się dużo spieszysz, dużo błędów, a później dzięki temu możesz zaplanować i po pierwsze zminimalizujesz koszty, a do tego błędów nie będzie żadnych, ponieważ przewidziałeś wszystko. Dlatego musisz balansować. Moja podpowiedź jest taka, koniecznie balansuj. Ponieważ możesz być introwertykiem, zamkniętym w sobie, możesz być ekstrawertykiem, który pajacuje w sieci, ale jeżeli masz w sobie obie te cechy, jeżeli pilnujesz, żeby uwypuklać te cechy charakteru, może nie codziennie, ale co kilka dni jesteś wyciszony i spokojny, a co kilka dni jesteś nakręcona, masz powera, wtedy ewidentnie czerpiesz z życia pełnię jego możliwości. No i tego Ci najbardziej życzę. A jeżeli te proste porady, te krótkie serie na YouTube Ci się spodobały, zostaw subskrypcję, zostaw lajka, wyślij znajomym link i pamiętaj, to są krótkie filmy. Może w tym przypadku to nie są wyrwane z kontekstu urywki z 12-godzinnego szkolenia 2-3-minutowy viral. To są materiały nagrywane od początku do końca na dany jeden temat, jeden wątek. Ale ten wątek spina się z tysiącem, z milionem innych. A więc pamiętaj, że film na YouTubie, social media, gdziekolwiek różni się od treści z książki. Różni się od pełnego szkolenia, gdzie przez wiele godzin można dany temat omówić z każdego kontekstu.
A więc pamiętaj, że jeżeli chcesz coś w życiu zrozumieć, to po pierwsze musisz dostać wiedzę, po drugie musisz ją sprawdzić na sobie, zastosować, uzupełnić i upewnić się, czy faktycznie ten temat jest przez Ciebie przemyślany z każdego kąta, z każdej perspektywy, a nie tylko tak na szybko. Pozdrawiam serdecznie. Michał Kołcz Majk Wawrzyniak.